Jak najlepiej połączyć luksus z naturą? Po odpowiedź zapraszamy nad największe i najczystsze w regionie jezioro, położone w samym sercu Powidzkiego Parku Krajobrazowego. Tutaj powstał obiekt, który urzeka jakością i ofertą. Restauracja, oczywiście z widokiem na jezioro. Pokoje. Na próżno szukać takiego komfortu w centralnej Polsce. Gdyby pogoda okazała się kapryśna, do dyspozycji gości pozostaje basen oraz inne uroki strefy wellness, sauna, jacuzzi i relaksujące masaże.